Śpiący i pachnący polem, wypieczony z pierwszej białej mąki, wyrośnięty w starej dzieży, niech smakuje wszystkim i niech będzie zawsze świeży. Połamiemy go w kawałki, posypiemy solą, Boży owoc pracy naszych dłoni. Niech to będzie nasz opłatek i zawita w każdym domu, niech przyniesie nam dostatek.
Dziękujemy za ten chleb i miód, przyjmujemy go je z godnością i zobowiązujemy się dzielić nim sprawiedliwie.
Państwo Ewelina i Michał Zalek mieszkają w Olszewnicy i razem prowadzą gospodarstwo rolne od dwa tysiące czternastego roku o powierzchni osiemnastu hektarów i szesnastu hektarów dzierżawy. Gospodarstwo specjalizuje się w produkcji bydła mięsnego rasy limuzyn. Stado zostało założone w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i składa się z dziesięciu krów i jednego byka rasy limuzyn. Dominującym kierunkiem uprawy jest zboże, rzepak i kukurydza.
Dzisiaj są dożynki, trzeba się radować i za nasze plony Bogu podziękować. Boże, pobłogosław i poświęć zagony, aby w przyszłym roku były większe plony. My dziś w Olszewnicy wielkie święto mamy, bo gminne dożynki tutaj wyprawiamy. Witamy serdecznie władze naszej gminy. Cieszymy się bardzo, że was tu widzimy. O, ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie, o, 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 ale fajnie, w Olszewnicy fajnie jest. Piękna nasza gmina, cała okolica, ma wójta nowego, no i przystojnego. I panu wójtowi niech się dobrze darzy w naszej wiejskiej gminie dobrze gospodarzy. Władze naszej gminy pomogą, doradzą, jest im coraz lepiej, to grosika dadzą. Powiat Witamy i pana starostę, żeby nie zapomniał i o naszej wiosce. O, ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie, o, ho, ho, ale fajnie, w Olszewnicy fajnie jest. Nasza wioska leży pomiędzy lasami i świeżym powietrzem sobie oddychamy. Nasz wieniec bogaty, solidnie ubity, z jęczmienia i owsa, kwiatów i pszenicy. Nasza pani sołtys jednocześnie radna, to fajna kobieta, no i jest zaradna. O wszystko zabiega, stara się aż mimo, żeby nam mieszkańcom coraz lepiej było. Nasza pani sołtys działa tak jak może, zrobi dużo więcej, niech gmina pomoże. O, ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie, o, ho, ho, ale fajnie, w Olszewnicy fajnie jest. Kierowniczka Goku to jest zawsze z nami i robi imprezy razem z zespołami. Nasza starościna całą noc nie spała, tak się na dożynki gminne szykowała. A starosta Michał to się tak szykował, by się na dożynkach pięknie prezentował. A nasi strażacy, chłopcy są morowe, do gaszenia ognia zawsze są gotowe. O, ale Fajnie, ale fajnie, ale fajnie, o, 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 ale fajnie, w Olszewnicy fajnie jest. Za duże wymogi są dziś od rolnika. Młodzież z naszej wioski za granicę zmyka. Za niskie są ceny, to jest oczywiste. Dobrze mieć w rodzinie na chodzie rencistę. Życzymy wam wszystkim wszystkiego dobrego. No i do czekania do roku drugiego. O, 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 ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie, o, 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 ale fajnie, w Olszewnicy fajnie jest. Oto cię, wianeczku, ty różany kwiecie, żeby głodnych ludzi nie było na świecie, żeby głodnych ludzi nie było na świecie. Oto cię, wianeczku, a kołem, a kołem, poza lotkiem świecie. Pokojem, pokojem, poza lotkiem świecie. Pokojem, pokojem, potoć się wianeczku, cztery strony świata, z chlebem i piosenką, od brata do brata, z chlebem i piosenką, od brata do brata. A stańże wianeczku i nie to cię więcej, bo my cię dajemy w te ojcowe ręce, bo my cię dajemy w te ojcowe ręce. Potoć się, potoć się, tym pszeniczny chlebie, matusine ręce, oddajemy ciebie, matusine ręce, oddajemy ciebie.
W ręce sprawiedliwe, w ręce Martusine, żeby oddzieliła tę żniwną rodzinę, żeby oddzieliła tę żniwną rodzinę. A są ci tu jeszcze goście gospodarze, dajemy im wieniec w tym serdecznym darze, dajemy im wieniec w tym serdecznym darze.
Wielkie brawa dla Państwa. Dziękujemy bardzo sołectwu Olszewnica, gospodarzom dzisiejszej uroczystości.